Wysuszone pokrzywy około dwóch trzech dni suszymy. Wkładamy do takiej dużej beczki około sto pięćdziesiąt litrów, to zależy jak macie szklarnię. trzy, cztery. Tak zapakowane pokrzywy, trzy czwarte beczki zalewamy wodą. Pozostawiamy to na siedem dni roboczych do fermentacji. Oczywiście musi być wszystko szczelnie zakryte. Woda musi przykrywać pokrzywy. Po siedmiu dniach otwieramy, zalewamy. Tak napełnioną beczkę zakręcamy na siedem dni roboczych.